Ty umiesz mi powiedzieć to co chcę A ja będę ci to mówił Dopóki mi się nie znudzi A ja będę to tłumaczyć Że on pewnie się pogubi A ja będę ci to mówił Dopóki mi się nie znudzi A ja znowu powiem mamie Że w końcu wyjdziesz na ludzi Ona oh, nice jest beauty powtarzam mi ciągle, że mnie lubi Pytasz czemu nie widzimy się częściej I kiedy mówi Nie odrywam oczu od jej buzi Pytasz czemu nie zrobimy nic więcej A nie wiem, Więcej mocniej wieje, a Ja nie chcę już przeziębieć, mało. To jest tak, to jest tak, niezręczne. Całe szczęście, dużo rzeczy znika z deszczem. Ale nie spadł jeszcze, więc się pierwszy nie odezwę. I nie ma mowy, że napiszę i że tęsknię. Nawet jeśli tęsknię. I nawet jeśli w tym momencie myślę, gdzie jesteś. Wiem, jak cię